Kochani, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy. Zobaczymy sobie dzisiaj, co do Ciebie idzie. Jest to czytanie bezczasowe, czyli w którym momencie sobie obejrzysz ten filmik, tak jest ok, czyli co te najbliższe miesiące Ci jakby przyniosą, co do Ciebie jakby tutaj idzie, nadciąga. Być może chodzi tylko o kilka tygodni, dla niektórych może być o, może to dotyczyć kilku miesięcy. I pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne. I jeszcze jedna uwaga, bo ostatnio w czytaniach, nie we wszystkich, są bardzo dziwne energie, na tej zasadzie, że momentami są sprzeczne. I już powiem, z czym to jest związane. Związane jest z tym, że to są czytania ogólne i osoby wybierające na przykład jedynkę, które są w różnych punktach rozwoju, mogą dostawać różne podpowiedzi inne niż te osoby, które są w innym punkcie rozwoju. Dlatego czasami te karty nie są takie jednoznaczne. O to chodzi. Chcę to wyjaśnić, żeby każdy wiedział. I pamiętajcie, że czytanie ogólne nie zastępuje czytania indywidualnego i tak do tego podejdźcie. Ale zanim zaczniemy, to chciałam tylko Was zaprosić i przypomnieć, że w piątek dwunastego stycznia zaczynamy warsztat uzdrowienie rany matki i ojca, uzdrowienie ran z dzieciństwa, który był już w zeszłym roku i o nim już mówiłam dosyć dużo, więc nie będę powtarzała. Są jeszcze wolne miejsca, gdyby ktoś chciał się jeszcze zapisać. Jeżeli ktoś nie może być w tym terminie, ale chce być na warsztatach, to jak najbardziej potem można sobie odsłuchać, bo każdy ma dostęp jeszcze przez miesiąc do tych warsztatów. A w następny piątek, czyli tytydzień po warsztatach, czyli dziewiętnastego stycznia, robimy wspólną medytację kwantową bardzo silną, żeby w fajnych energiach zacząć ten rok. I cena jest sto złotych, jest ona dłuższa, godzinna. Dla osób, które będą na warsztatach uzdrowienia lub były w zeszłym roku na warsztatach uzdrowienia rany matki i ojca, mają niższą cenę osiemdziesiąt złotych, więc możecie sobie też w pakiecie kupić, czyli warsztaty i medytacja. I tutaj jak najbardziej jeszcze też można się zapisywać i tam do tej medytacji macie dostęp przez trzy miesiące. Te medytacje w polu kwantowym wspólne, one mają całkowicie inny wymiar i ja w ciągu roku będę ich więcej robiła i będę takie dłuższe robiła, nie tylko na pełnię, bo tak ostatnio robiłam, na pełnię, a pod konkretne tematy będę je robiła i będą dłuższe i będą dostępne dłużej, tak? Nie kilka dni, bo na przykład jak było związane z pełnią, no to bez sensu, żeby to było przez miesiąc, jeżeli było na daną datę, tak? A teraz robię tak, że jest medytacja pod konkretny temat, tym razem jest uwolnienie z programów Matrixa, typu świadomość ofiary, na przykład poszukiwanie winnych, to, że trzeba ciężko pracować, tego będzie dużo dosyć. Ja tylko przedstawiam iluzję Matrixa też.
E, więc zapraszam, bo będzie mocno i one, jako że jesteśmy grupowo, to każdy wkłada w te pole kwantowe swoją energię. E, ona oczywiście jest oczyszczana przez filtr, więc nie martwcie się, że coś negatywnego złapiecie. E, I jest przez to mocniejsza. Nawet jak odsłuchujecie tylko tą medytację, to tak samo to działa, jakbyście byli osobiście, tak? Czyli w tym samym czasie, tak? Bo czas jest iluzją, stąd, yy, stąd tak samo to będzie działało i można sobie to powtarzać, więc polecam, bo te medytacje wspólne mają całkowicie inny wymiar niż te medytacje indywidualne. One też są ważne, bo pracuje się indywidualnie na sesji Theta Healing czy kwantowej, ale yy, te medytacje jakby w polu kwantowym mm, grupowe są silniejsze, to tak mogę powiedzieć. Stąd też zdecydowałam, że będzie ich więcej. No dobra, no to zaczynamy. Koniec pogadanki, zaczynamy. Co do Ciebie idzie? Co do Ciebie idzie? Tu jest to drzewo, to jest jedyneczka. To, co Cię przyciągło, to weź dla siebie. Jeden to jest to drzewo. Dwa, taka dosyć ciemna karta. I trzy, dwa miecze. Wyjące drzewo. Co do Ciebie idzie? Mam tutaj cztery karty. Dwie są pozytywne, dwie mniej pozytywne. Nie, nie są jeszcze jakieś takie bardzo trudne czy coś takiego. Po prostu Wy musicie pożegnać się z przeszłością. I dopóki to nie zrobicie, to będzie do Was wracało. Bo ta karta o tym mówi, że ona typowo mówi, pożegnaj się z tym, co Ci nie służy. Jest to być może dla Ciebie trudne. Co to może być? Praca, jakaś relacja, niekoniecznie to musi być miłosna. Albo Twoje uwarunkowania, bo często jesteśmy przyzwyczajeni do starego, przywiązani, nie, to nawet nie jest przyzwyczajenie, a przywiązanie, jakieś nawyki, które Ci nie służą, przywiązanie do emocji, do poczucia bycia w roli ofiary, do smutku, do żalu. Być może już wiesz, co powinnaś jedyneczko zostawić za sobą, być może nie wiesz do końca, ale to przyjdzie, czyli w najbliższym czasie, prawdopodobnie podejrzewam, że to jest najbliższy czas właśnie od wysłuchania nagrania, że będą wracały jakieś rzeczy z przeszłości, które będą odbiciem przeszłości, bo jest karta przeszłości. Obecna sytuacja ma swe źródło w przeszłości. I to może się dziać już teraz, że coś nie wychodzi, bo to ma źródło w przeszłości. I jesteś nawoływana, jedyneczko, do tego, żeby to zostawić za sobą, żeby działać inaczej, żeby popracować z tą przeszłością. Hmm? Bo idzie coś nowego do ciebie. Tu jest nowa ścieżka. Może to być nowa praca, nowa relacja, nowy etap w twoim życiu, e, nowy etap w twoim rozwoju, Coś po prostu nowego idzie, za co będziesz wdzięczna. Jest karta wdzięczności i również może przyjść wydarzenie, za które będziesz jedynka wdzięczna. To może być duże, albo po prostu jakieś mniejsze wydarzenie i po prostu poczujesz wdzięczność, albo po prostu ogólnie wejdziesz jedyneczko we wdzięczność, tak? I zacznie się dużo zmieniać, ale na pewno wszechświat ci z każdej strony będzie pokazywał, że pora zostawić tą przeszłość za sobą i coś, co ci nie służy, to są programy, nawyki, emocje. Co idzie tutaj do ciebie? Co tutaj idzie do ciebie? Wiadomości, różne wiadomości, że pora coś uzdrowić, dokładnie tak, być może związane nawet tutaj z finansami, ale w finansach, popatrzcie, idzie zmiana, dla jedyneczki może być duży skok kwantowy, ale zobaczcie, z każdej strony w najbliższym czasie możecie dostawać wiadomości, że pora coś uzdrowić. Jeżeli robiliście już coś w sobie, to dostaniecie wiadomości, że to zacznie działać. Hmm? I jeżeli uzdrawialiście lub będziecie uzdrawiać swoje finanse, to przyjdą możliwości co do finansów. Nowa praca, większe zarobki dla jedyneczki. Hmm? Albo macie przekaz tutaj, e, bo to jest dwie grupy ludzi, tak jak powiedziałam, każdy jest w innym etapie rozwoju, że już wy coś działacie i wkrótce będziecie widzieć efekty tych działań, tak, tylko trzeba jeszcze wytrzymać. Albo będziecie działali i po tym działaniu właśnie przyjdą te efekty, możliwości dla was, na obfitość tutaj jest. I to uzdrowienie może nie, do, nie dotyczyć tylko finansów, bo e, na przykład jeżeli macie problemy finansowe, ale macie rany z dzieciństwa i one są nieuzdrowione, to trzeba od tego zacząć. Hmm? Albo typowo popracować z energią pieniądza, bo tu e, ta część czytania oprócz tych dwóch kart, ta cała część czytania może dotyczyć każdej waszej sytuacji w życiu. I tak też może być. Ale dodatkowo macie znaczenie, że tutaj przyjdą jakieś szanse, możliwości na nową pracę, rozpoczęcie działalności albo wzrost finansowy u Was, tak? Na obfitość finansową. Tylko jeszcze trzeba pożegnać się z tą przeszłością. Więc jeżeli myślicie o pracy finansowej, o zmianę w tym, to to idzie. Tylko jeszcze trzeba coś tutaj uzdrowić, ewentualnie, że już uzdrawialiście, być może coś trzeba kontynuować i wtedy przyjdą te możliwości, nowe opcje, e, albo po prostu wkrótce zobaczycie efekty swoich mm, działań. I jeszcze zobaczymy tutaj z jednej talii.
Co do Ciebie idzie? No właśnie, jest kolejna karta wdzięczności. No, obfitość. Bądź cierpliwa, jedyneczko. Bo tutaj to nagle może się pojawić, także możesz czekać, czekać, czekać i nagle, ale to nie jest bardzo długi czas. Bo ja to nie widzę w ciągu kilku miesięcy, a widzę w ciągu kilku tygodni dla niektórych. Dla większości kilku tygodni. Być może u niektórych to będzie kilka miesięcy, ale dla niektórych osób to jest, to jest kilka tygodni. Zwłaszcza dla osób, które już zaczęły coś ze sobą robić albo planują w najbliższej, takiej bardzo najbliższej przyszłości coś z tym zrobić. Bo zobaczcie, tu jest kolejna karta wdzięczności i jest zbieranie owoców swojej pracy. Czyli będziecie wchodzić w energię wdzięczności albo przyjdzie, przyjdzie wydarzenie, które przyniesie Wam tą wewnętrzną wdzięczność. Dziesiątka pentakli. Dla niektórych to jest faktycznie obfitość finansowa. Mhm. Być może puścicie programy dotyczące obfitości finansowej albo obfitość, spełnienie. Tylko jeszcze dla niektórych, tak jak powiedziałam, to jest praca z tą przeszłością, z tymi blokadami. Ale według mnie jesteście na bardzo dobrej ścieżce. To tyle, jeżeli chodzi o jedyneczkę. Dwójeczka. Dwójeczko. Część wiadomości jest trudnych, bo ona mówi o problemach, z których ty będziesz też wychodził. Być może teraz masz jakieś wyzwanie, jakiś problem, jakąś sytuację, która jest trudna i z tej sytuacji będziesz wychodził, ale to się może troszeczkę przedłużać. Ale dla części z Was ta karta mówi o tym, że pojawią się jakieś wyzwania. Gdzieś dojdziecie do ściany, pojawi się jakiś problem i pojawią się przez to emocje, ale ta karta, ona mówi o tym, nie podchodź do tego emocjonalnie, bo przyjdą rozwiązania. Hmm? I więcej emocji, tym bardziej to nakręcasz i przedłużasz. A ta sytuacja, która pojawi się lub jest, bo ona może już być u Was, to ona ma być rozwojowa dla Was, bo to jest karta wzrostu rozwoju, czyli nieważne w jakiej sytuacji jesteście, czy będziecie wkrótce, to to się rozwiąże. Hmm, może być to jakaś sytuacja z Waszym dzieckiem, bo jest karta dziecka tutaj. Hmm. E, trudna, jakiś problem, to na spokojnie to się rozwiąże, albo to Was dotyczy na tej zasadzie, e, że pierwotna przyczyna jest w dzieciństwie i trzeba odnaleźć tą przyczynę i ją uwolnić, uzdrowić. Dla dwójeczki, co do Ciebie idzie, dwójeczko? Co do dwójeczki idzie?
No i teraz tak. Pierwsza karta to jest karta Tarota, przewodnictwa wychodzenia ze strefy komfortu. Dla części z Was, a być może dla nikogo, albo dla jednej, dwóch, trzech, pięciu osób, ta karta mówi o tym, że będziecie tutaj uczyć się na przykład tarota, albo już się uczyliście i teraz będziecie to wprowadzać w życie. To dla tylko części, bo tak naprawdę to, co jest dalej, to pasuje do tego, co było wcześniej. Ta karta mówi o tym, że będziecie prowadzeni przez wszechświat, żeby wyjść ze strefy komfortu, tak? Hmm? Bo wy jesteście w jakiejś lub będziecie w problematycznej sytuacji przez to, że siedzicie w strefie komfortu. Stąd trzeba wyjść ze tej strefy komfortu. Hmm? I zrobić odważny krok do przodu. Bo jest typowo karta odwagi. E, I będziecie to słyszeli z każdej strony. Będzie was ciągło do tego, chociaż możecie się bać. Jest tutaj obieranie jakiegoś kierunku pod przewodnictwem jakiejś osoby, czyli jakaś osoba wam może pomóc w tym, albo was nakierować. Możecie uczestniczyć w jakichś kursach, warsztatach, możecie czytać jakieś książki lub w jakiś inny sposób się doradzać, pogłębiać swoją wiedzę, by pójść do przodu właśnie w swoim życiu. Tu jest mocno od was zależne, co wy zrobicie. Ale jakby wszechświat będzie sprzyjał, jeżeli postanowicie ruszyć do przodu i będą pojawiały się ludzie, okoliczności, którzy wam w tym pomogą. Co do ciebie idzie? A czy dla niektórych to nie będzie wyboru, tak? Że coś takiego się wydarzy, że wy będziecie musieli pójść do przodu, <laughs> bo nie będzie wyboru. Tu jest wypuszczanie. Wypuszczanie starych rzeczy z siebie. Hmm? Być może jakieś emocje, jakichś trudnych uczuć, jakiś blokad, przekonań. I jest podejmowanie jakiejś decyzji. Być może nawet nie zdajecie sobie sprawy jeszcze. To nagle może spłynąć, że będziecie musieli podjąć jakąś decyzję, albo przyjdzie taki impuls do podjęcia decyzji i działania. I tutaj poddajcie się górze, bo góra będzie wa- waszym przewodnikiem, waszym wsparciem, więc nie szukajcie w głowie rozwiązań, nie szukajcie w głowie ścieżki, tylko wy macie widzieć cel tam, gdzie chcecie się znaleźć, a droga sama się wam objawi. Tylko ważne, żeby słuchać swojej intuicji, bo to będzie, to będzie ważne, żeby podążać za tą intuicją, bo to jest głos wszechświata dla was, że tak powiem. I co do ciebie idzie jeszcze dwójeczko? Trójka mieczy, albo jakieś rozczarowanie, albo zawód miłosny, albo coś tutaj nie wyjdzie, albo masz takie uczucia teraz w sobie i to po prostu będzie uzdrawiane. Coś tu będzie szło do przodu, albo będziesz dostawał w ogóle jakieś wiadomości.
Jest jakiś zastój, to są te problemy. Właśnie i przez to masz podjąć decyzję, tak, dokładnie tak. Tutaj mogą być dla niektórych problemy miłosne, ale to jest tylko po to, żeby zrobić w tym, w tym kierunku porządek, lub problemy w pracy, finansach, to też będzie tutaj nam się, bo to jest ostatnia karta, rozwiązywało. Hmm? I tu jest zastój. Tu jest jakaś apatia, maraz, ale to jest tylko po to, żebyś ty podjął, podjęła dwójeczko decyzję. W którą stronę chcesz iść? Co chcesz ze sobą zrobić? Hmm? Chodzi o wyjście ze strefy komfortu. Bo według mnie to dwójeczko dostajesz już jakieś potrzeby, ale nic z tym nie robisz, więc wszechświat musi tobą trochę tutaj potrząsnąć, żebyś ty się dwójeczką obudziła do zmian w swoim życiu i podjęła decyzję i ruszała do przodu. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o dwójeczki. Trójeczki. Kojarzy mi się ta karta z dwójką mieczy, bo też, tu są też dwa miecze i też tu są decyzje, aczkolwiek troszeczkę inny wydźwięk ma ta karta. Już Wam zaraz mówię. Co do Ciebie idzie? Przyjdzie coś niespodziewanego. Tutaj masz niespodziankę i ta niespodzianka zazwyczaj jest dobra. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest dobra, tak? I raczej tutaj będzie dobre, bo, bo jakby karty też pokazują to. Aczkolwiek ta karta mówi o tym, że albo ty podejmiesz decyzje inne niż zawsze i przez to pojawią się te niespodzianki, albo zostaniesz w jakiś sposób zmuszona trójeczko do tego, żeby podjąć jakieś decyzje, ale one mają właśnie być podjęte inaczej niż zawsze. Czyli wybieraj inaczej, wybieraj inne drogi, inne ścieżki, inne relacje. Hmm? Kieruj się innymi emocjami, podejmując decyzje. Nie z energii lęku i strachu. I wtedy zobaczysz, jak pięknie tutaj zaczynają ci się pewne rzeczy układać. Przyjdzie z jednej strony ta niespodzianka, świeże spojrzenie na coś, na jakieś chwile twojego życia albo ogólnie na twoje życie. Nowe pomysły na siebie mogą przyjść. I mamy kartę miłosierdzia. Ta karta mówi o tym, że przestaniesz oceniać siebie i innych i otworzysz oczy na dobro i miłość, które są w każdym z nas. Czyli będziesz bardziej osadzona trójeczko w swoim sercu i przez to zaczniesz inaczej patrzeć na siebie, ludzi dookoła i świat, co jest bardzo ważne tak naprawdę. I co dalej? Co do Ciebie idzie?
Co do Ciebie idzie? Trójeczko. Bądź cierpliwa, trójeczko, czyli nie przyjdzie to zaraz. Może coś już przyjść wkrótce, ale nie będziesz widział całości, widziała całości, trójeczko. Zobacz, bądź cierpliwa, trójeczko, ponieważ coś będzie się odkrywało kroczek po kroczku. To jest karta fragmentu. Ta karta też mówi o tym, że to, co najtrudniejsze już jest za sobą, to się nie powtórzy. Ale to, co nowe, będzie się odkrywało właśnie tak schodek po schodeczku. Nie da się od razu z pierwszego na dziesiąte wejść. Trzeba iść kawałek po kawałeczku i to będzie na ten, w ten sposób, że e, co rusz coś nowego będzie przychodziło, ale ty nie będziesz widzieć, co jest dalej. I tak ma być. Aczkolwiek może, możesz z tego powodu mieć jakieś lęki, obawy i możesz chcieć to przyspieszyć, ale nie będzie się dało. <laughs> Od razu mówię, nie będzie się działo i tutaj będziesz pogłębiał jakąś swoją wiedzę. Napisz, na przykład zapiszesz się do szkoły, przeczytasz jakąś książkę, która pogłębi Twoją wiedzę właśnie, przyniesie Ci jakieś informacje ważne. Zapiszesz się na jakiś kurs, na jakieś szkolenie, na jakieś warsztaty, bo to jest typowo karta wiedzy. Dla niektórych osób to przyjdą jakieś odpowiedzi, wskazówki, rady. Hmm? I co dalej? Co do Ciebie idzie? Trójeczko. Co do Ciebie idzie, trójeczko? Pojawią się ekstremalne emocje, bo coś trzymasz mocno w sobie, ale tu jest działanie i chęć zostawienia tego za sobą właśnie. Zobacz, to jest ten chyba najbliższy czas od wysłuchania nagrania, że pojawią się jakieś ekstremalne emocje, które mają Cię zmusić właśnie do decyzji. Decyzja może być na tej zasadzie, że dobra, biorę się za siebie, wychodzę z tych emocji, tak, z negatywnych przekonań i staję się kreatorem. Hmm? I zaczynam świadomie działać. Może to być to, albo jakieś inne działania tutaj mogą być podjęte, bo coś tutaj trzymasz, albo coś chcesz bardzo osiągnąć i to ci nie wychodzi, bo to za bardzo trzymasz w sobie właśnie i skupiasz się na braku, albo nie umiesz czegoś z przeszłości wypuścić i mamy kartę działania, czyli to jest to działanie, czyli ty podejmujesz jakieś działanie i to jest inne działanie niż zawsze i wchodzisz w tą rolę tego kreatora i faktycznie możesz coś tutaj świadomie już wykreować i to jest ta niespodzianka. Ale jeżeli jesteś w emocjach, negatywnych przekonaniach, to niestety nic tutaj nowego ani dobrego nie wykreujesz. I co do Ciebie idzie? Co do Ciebie idzie? Jest karta siły, mocy, no. Zadowolenie. Zadowolenie z siebie, ja bym tak powiedziała, przekraczanie granic. Może przyjść jakiś ex-partner.
Pocieszyć się w twojej energii. Nie dopuszczaj. Szkoda marnować swoją energię na jakichś eksów. Ale y, dla innych osób to jest przekraczanie barier w swoim umyśle. To jest właśnie podejmowanie tych innych decyzji, inne działanie, z innego poziomu, tak? I cieszenie się z życia i z siebie zadowoleniem. Pomimo to, że trójka kielichów e, ma wydźwięk spotykania się z ludźmi, to jest taka radość, lekkość, wesołość, flow, to ja tu też dodatkowo poczułam takie zadowolenie z siebie. Czuję ten spokój wewnętrzny, właśnie ten flow i doceniam siebie. Trójeczko, czyli Ty docenisz tutaj siebie, będziesz się z czegoś cieszyć, coś być może świętować, bo najpierw wejdziesz w swoją moc, czyli w tego kreatora tutaj. Połączenie ze swoją wewnętrzną mocą i nieoddawanie czynnikom zewnętrznym sprawczości. Nie oddawanie swoim emocjom sprawczości. Czy ja bym powiedziała, tutaj będzie kontrola nad pewnymi emocjami i świadome kierowanie energii na to, co chcecie w swoim życiu. Hmm? I tego Wam życzę, trójeczki, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam cieplutko, papa.